Cześć, z tej strony wedkarz 0709. Jestem na rybach, zanęciłem Zalew Nowohucki. Nic nie bierze, lipa. Jak widzicie, tam mam spławik tu. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy koło domu wędkarza, koła PZW w Nowej Hucie w Krakowie. Nad zalewem. Spławik. Jestem tutaj z kolegą, który tam siedzi i też łowi. Jak widać, nic nie bierze. Już o tym wspominałem wcześniej. Następnym razem wybierzemy się tutaj, ale z gruntem. Bo ze spławikiem to nie... Tu proszę jest nasz dom wędkarza. Tam siedzi mój kolega, a tu siedzę ja. Tutaj proszę jest taka wysepka. Nie ma sensu. To powiedz, co sądzisz o tym.
Jest do... Nie powiem do czego.
Jak widzicie, mój kolega jest wpieniony. Dokładnie po... Dobra, dzisiaj już kończę moje wędkarstwo. Jak widzicie, słoneczko zachodzi. I zwijamy się do domu. Powiedz, Dominik.
Pa, pa.